Panie prezesie, przecież to nie przejdzie. Przejdzie, przejdzie. Ja jebie, nasze logo pod tym gównem. Przecież ktoś musi mu powiedzieć, z czym się ta nazwa kojarzy. On to wie i nieszczególnie się tym przejął. Cii, cii. Pamiętajcie, kurwa, wszyscy mordy w kubeł, uśmiechy na twarz.
Pan Mukamba ma nadzieję, że spot reklamowa łączy w sobie potrzeba nowoczesny człowiek, jak i tradycja, z którą tak mocno jest związany. Kawa chuj jest znana w cała Afryka, ta cywilizowana, i chce po Europa.
Oczywiście tak też się stanie. Nasza firma wypromowała już wiele wspaniałych kaw. Fedros, Jukops.
Pan Mukamba prosi, by nie mówić nazw tych spedalona kawa w jego obecności. Chuj kojarzyć się ma y, z męstwo, dlatego wybrał Polska na początek swej europejska kampania.
O Boże, on to wiedział.
Zaczynajcie.
Oczywiście, oto spot. Kurwa, szósta rano. Tylko jedna rzecz jest w stanie wyciągnąć mnie z łóżka o tak wczesnej porze. Kocham, gdy w ustach czuję smak chuja, gdy penetruje moje podniebienie i gardło i spuszcza, wpuszcza się ciepłem do mego brzuszka. Ha! Może być i na klatę. A chuj, może być nawet i w dupę. Ha! Nic nie czuję. Dlatego zawsze parzę dwa kubki. Chuja w ustach nigdy za wiele.
W całym domu pachnie chujem. Czy to...
Tak, to chuj.
Mmm, kocham czuć chuja w sobie. Bez tego dzień nie może dobrze się zacząć.
Masz, skosztuj mojego chuja i powiedz, czy wszystko z nim w porządku. Och, muszę już lecieć. Smak chuja jest tak intensywny, że utrzymuje się w ustach jeszcze przez godzinę. Co ja mówię? Przez pięć. Ciągnie się za mną wszędzie. Klatka schodowa, winda, podziemny parking. Wszystko jedzie chujem.
Skosztuj chuja!
Chuj, kawa dla prawdziwych heteryków. I żeby nie było, że po fabule skaczemy jak po łebkach i nie ma nawiązań do głównego wątku.
Znaleźliście to?
Nie.
<laughs>